Yo, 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 widzowie! Jej, kolejny odcinek z serii od zera do huge. Więc tak, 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 no. Jak obiecałem, w tym odcinku będziemy na trading plażę, ale kupienie tam czegoś nie będzie łatwe, bo mam tylko czterdzieści dwa tysiące tych diamencików, a ludzie tam dają za parę tysięcy, ale, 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 ale duży portfel mam. I nie powiedział, że nie mogę robić trady. No właśnie, aś nie Asia. Więc zrobimy taki trade i sobie powie. Zrobiłem sobie taki trade. Aha. Mam dobra, mam jednak sześćdziesiąt dwa tysiące. Okej. Już mam więcej.
Bardzo ważne, bardzo ważna wiadomość dla lokalnej społeczności, bo to jest perspektywa na przyszłość. To są dobre perspektywy na rozwój tego, tego regionu. Dzisiaj ważny moment, zawiązanie spółki, wspólnej spółki Polskiej Grupy Energetycznej.
A kupię sobie takie jajeczko.
To spółka ważna, bo to dwie najważniejsze firmy energetyczne w Polsce.
No, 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 kurde, kurde, jeszcze mi usunęli to.
Największa firma państwowa, lider transformacji energetycznej, Polska Grupa Energetyczna i największa, najważniejsza prywatna spółka energetyczna, bo taką spółką jest ZEPAK, spółka, która ma również doświadczenie w transformacji energetycznej, więc nie są to przypadkowi partnerzy, są to poważni partnerzy, którzy z poważnym partnerem koreańskim biorą się za realizację poważnego projektu i to o tym trzeba też w tym momencie powiedzieć.
Nie wiem, robię jakiś trade. Dobra, mam na trade wszystko i zrobię z nim. On mnie nie widział, więc nie wiem, że mam jakiś pet. Ale ten mnie też chyba nie widział, więc to źle. Degito w końcu mi odbierze pet.
Ta wspólna spółka pozwoli przyspieszyć działania, skoordynować je w jednym miejscu tych działań, które muszą poprzedzać rozpoczęcie inwestycji jest bardzo wiele.
Aha, Alona dzięki Degito. O! No.
Trzeba stworzyć bardzo wiele analiz, bardzo wiele spraw przebadać dotyczących chociażby lokalizacji, bezpieczeństwa.
No pet. Please.
To są kwestie, które są regulowane prawem, ale które także muszą być uregulowane, bo ta inwestycja musi być, jak powiedziałem, pewną i, i bezpieczną.
Please. Please, P, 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 P.
Więc dużo pracy przed państwem. Życzę i gratulując tutaj zarówno panom prezesom, którzy stoją na czele tych, tej, tych spółek matek, można powiedzieć, tej spółki, która dzisiaj została zawiązana.
G G to no nie wiem, sorry, ale nie mam nic.
Gratuluję również tym, którzy będą tą nową spółką zarządzać, ale przede wszystkim życzę im powodzenia.
Fine.
Życzę im, żeby na tej drodze realizacji tej inwestycji napotykali jak najmniej przeszkód.
Co to znaczy fine?
Ja mogę zapewnić, że ta inwestycja, choć będąca inwestycją biznesową, inwestycją realizowaną nie bezpośrednio przez rząd, ale przez podmioty gospodarcze, jest inwestycją, która cieszy się poparciem rządu.
Wytyfy. No
W, o tym świadczą zarówno dokumenty, które już zostały, są faktem, zostały podpisane, chociażby list w, o porozumieniu, dokument mówiący o porozumieniu pomiędzy rządami Polski i Republiki Korei, które podpisywałem wraz z panem ministrem Lee Chang-yang w Seulu jesienią ubiegłego roku, który mówi o wsparciu tej inwestycji ze strony obu rządów, jak i inne dokumenty, w tym nasze dokumenty rządowe, w tym również procedowana w tej chwili zmiana polityki energetycznej Polski do roku dwa tysiące trzydziestego która również będzie uwzględniać te nowe inwestycje w energetykę jądrową.
English. May Polish. Polish head. O kurde, on mi to chce dać? O kur... Party Axolot. O kurde, co tu się stało?
To wszystko wskazuje na to, że strategiczne inwestycje nie tylko dla
O kurde! Dostałem go jeszcze za darmo, widzowie.
ale również, a może przede wszystkim dla polskiego rządu, dla Polski, dla polskiego społeczeństwa, bo one dadzą nam rzeczywiście możliwość patrzenia w przyszłość z nadzieją, patrzenia w przyszłość z przekonaniem, że krajem suwerennym energetycznie jaki jest, taki pozostanie.
Póki mnie G T to nie, G to nie widział, to się z tego i... Kurde! Ej, cieszę się, widzowie, nie? Ale tak za darmo to jest trochę podejrzane.
Ta elektrownia, dwa bloki na razie energetyczne, dwa reaktory, taki jest stan wstępny plan, chociaż wiem, że ta rozmowy poszerzenia ewentualnie tej inwestycji, ale tylko w tym stanie, który dzisiaj jest, leży na stole, to jest wytworzenie energii na poziomie dziesięć procent naszego krajowego zapotrzebowania, więc to jest bardzo poważna, poważna część zabezpieczenia Polski w energię.
O kurde. Od razu wiem, że nikomu go nie dam. Chyba że... Czy ja bym go nie mógł czekać, bo... Nie patrzę. Mam jeden, jedyny pecik taki fajny.
Mam nadzieję, że jak najszybciej, a zakładamy, że to będzie około dwunastu lat, ta elektrownia zacznie funkcjonować.
Okej, dopóki Dziki to nie widzi, to wyjdę.
A my zrobimy ze swojej strony wszystko również tutaj w, w imieniu rządu, żeby ułatwić ten proces inwestycyjny, zarówno jeśli chodzi o te inwestycje realizowane wprost przez rząd, jak i te realizowane z poparciem rządu przez podmioty gospodarcze.
Mam tego Dextera, nie? Ajajaj, nie, no nie, nie mogę. A tak szybko, żeby mnie nie widzieli, to przytylpierniczne się tu.
Szanowni Państwo, dziękuję jeszcze raz, gratuluję, gratuluję wszystkim zaangażowanym w ten proces, bo on przebiega naprawdę bardzo szybko.
Ej, to jest... Ja się cieszę z tego, nie?
Tak jak powiedziałem, jesienią pierwsze rozmowy w Seulu, zarówno z rządem Republiki Korei, z, bardzo dziękuję również tym przedstawicielom rządu Republiki Korei, również panu prezydentowi Republiki Korei, z którym miałem okazję również krótko rozmawiać w, na początku tego roku, za wsparcie dla tej inwestycji, za zrozumienie naszych potrzeb energetycznych, ale też wszystkich innych, bo przecież budujemy przecież z Republiką Korei strategiczne partnerstwo w wielu, wielu obszarach.
Mam takie coś. A teraz mi będą rady o to wysyłać widzowie, nie? O fuck, jakie fajne. Nie. Event pet dostałem za free? To jest trochę podejrzane. Ale mówię tak serio, serio podejrzane, nie?
Dziękuję za, za to wsparcie dla polskich potrzeb i polskich aspiracji, czyli jesień ubiegłego roku, pierwszy krok, można powiedzieć, potem kolejne już kroki administracyjne, które udało nam się osiągnąć i dzisiaj u progu wiosny w, mamy już kolejny konkret.
A jak to może ktoś z was, to napiszcie w komentarzu. Okej. Ulepszę sobie to. X D, nie wiem czemu, ale...
Spółka, która rusza z kopyta i, i zaczyna realizację tej inwestycji naprawdę na poważnie.
Dobra, nie będę miał tego peta przez trochę, ale warto chyba, warto, warto.
Na koniec taki humorystyczny akcent.
Na ulepszenie enroll
Pan prezes Dąbrowski pozwoli, z którym tutaj blisko współpracuję.
i...
Widziałem taką reklamę w telewizji P G E, śliczna, robią wiatraki, takie pada, pada stwierdzenie.
A bo ja muszę mieć go ściągnięte, ściągniętego, okej.
Tak, wiatraki to jest jak najbardziej popierane.
Dobra, to ściągam go.
Wiatraki offshore to wielkie inwestycje, które również P G E będzie realizować, również inne spółki Skarbu Państwa wiedzą, że chcemy korzystać masowo z energetyki odnawialnej, ale dzisiaj się zastanawialiśmy, jak uzupełnić tę reklamę o ten element jądrowy, o ten element atomowego, ponieważ jesteśmy w Koninie,
Aha. Dobra, to też zrobię enroll. Na pięć godzin będę mógł je odebrać. I to jest mój jedyny pet na zaraz. Czyli no. Ej, co tu się odwaliło? Ale nie wiem. Może mam może trochę lepszą rangę, ale muszę mieć huge, nie?
również pracownicy pana prezesa Dąbrowskiego mieli takie hasło: konie rozmawiają o atomie. Więc może warto, panie, panie prezesie, warto może nową wersję tej reklamy wyprodukować i tak, żeby ludzie wszyscy pamiętali dzisiaj o tym, że nie reklama, siamy gruszek w popiele, działamy, idziemy mocno w stronę jądrowej, budujemy intensywnie państwo energetyczne Polski.
A huge to jest taki większy trochę. Ale co się odwaliło? Dostałem to za darmo, nie? Nie sprzedam go.
Dziękuję bardzo.
Albo czasem go dam na parę sekund. Żeby ktoś mógł sobie go kupić, ale za jeden bilion. Tak, jeden bilion. Teraz muszę coś komuś, kto jeszcze mnie... Już mnie nie widziała. Ściągamy pet. Piszemy jej, że no pet, albo te, ten mnie się nie widział. To też mnie nie widziała. I teraz piszemy tak. Please. Kurde, nie is. Please. No fuck. Mm, ale dobra, widzowie, ja go obiecałem. No, zgodnie z obietnicą pójdę na trading plaży. Ale bez petów. Ja po prostu tak nic nie będę tam dawał, nie? Zobaczę, co by tak ludzie oferowali. Ej, dobra, zróbmy tak, że już nie będę tam pisać. Ja po prostu pokażę im tego peta i zobaczymy, co oni dadzą za takiego peta. Może więcej takich petów, to wtedy się zgodzę. Za jednego takiego.
Jest ten aspekt lokalny. Lokalny to nie znaczy mniej istotny ale nawet bardzo ważny dla społeczności lokalnych z Wielkopolski Wschodniej.
<clears throat> Dobra, mam go. Dobra, muszę go założyć.
Proszę Państwa, ja się obawiam użyć tutaj bardzo kategorycznego słowa, ale chyba nie popełniam błędu, jeżeli powiem, że to jest skok cywilizacyjny dla Wielkopolski Wschodniej, dla Wielkopolski to jest skok cywilizacyjny, to jest gigantyczny impuls i dla życia społecznego, i dla gospodarki, właśnie dla społeczności lokalnych, dla licznych samorządów, bo tutaj zresztą bardzo, chcę to też bardzo wyraźnie powiedzieć, jako właśnie poseł wzorowo współpracują z rządem Prawa i Sprawiedliwości.
Muszę go założyć. Teraz patrzymy, widzowie, pety Rona. Zobaczymy, co nam da. Za takiego pecika. Offer. Okej.
To są, proszę Państwa, nowe inwestycje, to są tysiące miejsc pracy, czyli krótko mówiąc, Konin niewątpliwie i Wielkopolska Wschodnia stanie się jednym z centrów, takich fundamentalnych centrów rozwojowych polskiej energetyki jądrowej i dlatego w tym miejscu bardzo chcę panu premierowi podziękować, też panu prezesowi za to, że zdecydowano o wyborze tego miejsca.
Ten może coś sensu. Offer. I opłaca się za to.
To jest, szanowni panowie, najlepsze miejsce do postawienia elektrowni.
Nie wiem. Nie wiem, widzowie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Mi się wydaje, że się nie opłaca. Więc skanceluję.
Teraz chciałbym zaprosić bardzo do zabrania głosu prezesa zarządu spółki P G E Polska Energii Polska, przepraszam, Polska Grupa Energetyczna, pan Jerzy Węglarczyk.
Okej, napiszę mu najpierw offer. I teraz dam to. Myk.
Panie Szanowni Państwo, myślę, że możemy już trochę zastanowić, co dalej pójść.
No dobra, kanceluję, dobra.
Poszły pewnie po betonie.
Hanks, okej, ten, okej.
Po atomie.
Okay. Oksido, okej.
Drodzy Państwo, to chyba idealne hasło na, na, na kampanię właśnie dla tej spółki P G E
Okay. Oj, Polak jest, dobra. Aha. Dobra, daję to. pięć jeden pet.
Energia, Energia Jądrowa. Szanowni Państwo, rzeczywiście tempo pracy jest imponujące. To nie, realizujemy szereg projektów różnego rodzaju.
Daję mu peta.
Oczywiście ten jest najważniejszy dzisiaj w naszej grupie, ale rzeczywiście pięć miesięcy temu podpisaliśmy w Seulu list intencyjny ze stroną koreańską o współpracy pomiędzy nami, pomiędzy naszymi partnerami, partnerem polskim, firmą Zapar i koncernem Dalej.
Dobra, napiszę mu tak. A, D, D. A. Napiszę mu no. Fe. No. Fair. No.
Dzisiaj podpisujemy, podpisaliśmy właściwie wszelkie dokumenty o powołaniu polskiej spółki po pięciu miesiącach, która będzie partnerem strony koreańskiej w budowie tej elektrowni.
No free. No free. Nie jest za darmo pecik. Okej.
Już dzisiaj w tym projekcie zrobiliśmy dość dużo. Mamy plan rozwoju, jak Państwo wiecie, wstępny plan rozwoju tej inwestycji. Przed spółką oczywiście dalej jeszcze bardzo poważne wyzwania, bo jesteśmy na początku drogi.
Okay. Mm, za darmo.
Przed tą spółką stoją zadania pozyskania decyzji inwestycyjnych, pozyskania finansowania, wspólnego harmonogramu ze stroną, ze stroną koreańską realizacji, realizacji tej inwestycji.
Za darmo nie dam. <coughs> Okej, Olek, Olek, Olek. Dobra, Jaspereps. Nie wiem, czy był.
Także oczywiście zadań jest szalenie, szalenie, szalenie dużo, ale zrobiliśmy do tego, do tej pory już naprawdę bardzo dużo.
Daję pet.
To jest
Właściwie niespotykane na skalę światową, aby w tak szybkim terminie dojść do tego punktu, w którym się znaleźliśmy.
dziewięćdziesiąt dziewięć milionów.
Znaleźliśmy. Ale to pokazuje, że strony, partnerzy tej umowy podchodzą odpowiedzialnie do tego projektu i oczywiście założenie realizacji tego projektu jest przede wszystkim biznesowe, bo jesteśmy spółkami, które realizują biznes, mają po prostu prowadzić działalność gospodarczą i na niej zarabiać.
Ja bym wolał jakiegoś pecika. Dam tego, temu.
Ale oczywiście też fakt dla nas jest bardzo ważny, ten element bezpieczeństwa energetycznego państwa, o którym mówił pan premier Jacek Sasin, o którym mówił pan minister Hofman, tego, że ta elektrownia ma w przyszłości zapewnić nam energię, energię elektryczną dla polskiej gospodarki, dla polskich domów, dla polskich rodzin.
Co mi za to da? To jest mój jeden pet, nie? Daję mu to. Widzowie. Okej, mam ten select. No to co, widzowie? To by chyba było na tyle.
Energię, energię potem będziemy korzystali za kilkanaście, dwadzieścia czy dwadzieścia pięć lat z energetyki węglowej.
Nikt nie przyjął dobrze trade'a. Jakby to i dobrze przyjął, no to bym może dał.
Tutaj oczywiście ta energetyka węglowa będzie wydana wcześniej, aniżeli w innych miejscach w Polsce, ale z tego miejsca będziemy zasilali polski system elektroenergetyczny właśnie tą nowoczesną energią jądrową o akceptowalnej cenie dla polskiej gospodarki, która pozwoli polskiej gospodarce utrzymać konkurencyjność.
Musi dam jeszcze temu sick. Dobra. Ostatni trade. Ghost.
I to jest wielkie zadanie, które stoi przed nami, przed tą spółką i przed stroną koreańską, bo zakładam, że w terminie wejdziemy do podpisania wspólnej umowy inwestycyjnej już o realizacji wspólnej, wspólnym tego projektu w tym miejscu w okolicy pontonu.
Dobra, to by było na tyle. Ten odcinek już i tak jest długi. No to co? Yo, siemano i na razie do jutra.
Także nowemu zarządowi spółki P G.
Pa, pa.